twelve gauge steel slugs, armor piercing.
Armor improvements.
twelve gauge steel slugs, armor piercing.
Cześć, witam Was serdecznie. Możecie mi wierzyć, że dosyć duże było moje zdumienie, kiedy znalazłem faktycznie w sklepie taką amunicję, czyli amunicję ze stalowymi pociskami do strzelby i to ogólnie dostępną w polskim sklepie w środkowej Polsce. No i co? No jak nie kupić? Oczywiście kupiliśmy dwie paki tej amunicji, postanowiliśmy sprawdzić chociaż wstępnie, czy cały ten jakby koncept z filmu ma jakiś sens, czy nie ma jakiegoś sensu, jaka jest różnica w przebijalności tego pocisku w stosunku do innych pocisków i tak dalej, i tak dalej. Żeby nie przedłużać, to tylko powiem, jakie było nasze założenie. W scenie widzieliśmy tak: strzelanie z pistoletu, strzelanie z karabinka, strzelanie ze strzelby i to ostatnie było wykonane w strzelaniu już tym pociskiem przeciwpancernym rzekomo, stalowym. Oczywiście, żeby nikt nie powiedział, że breneka po prostu ma takiego kopa, że i tak przejdzie, no to strzelimy też zwykłą breneką ołowianą, standardową, bez jakichś tam udziwnień, żeby mieć jakieś porównanie. No i zobaczcie, co nam wyszło na strzelnicy. W trzeciej części filmu John Wick, na scenie, gdzie bronili się w hotelu, była taka akcja, że wpada oddział czarnych Power Rangers w takich strojach, które odbijają pociski. No i teraz tak, spróbujemy troszeczkę przybliżyć jakby temat, w związku z tym, że udało nam się znaleźć bardzo ciekawy nabój, nabój do strzelby ze stalowym pociskiem właśnie. Ten, który uratował całą sytuację w filmie. Prawdopodobnie to nie jest dokładnie ten nabój, którym oni niby strzelali, ale sam fakt, że stalowy nabój do strzelby breneka po prostu z pociskiem, który jest stożkowo zakończony, dosyć ciekawa sprawa. Ostrzelamy tym kamizelkę bardzo podstawową, kuloodporną, która ma chronić przed pistoletem, czyli generalnie do naboju dziewięć para włącznie wystrzelonego z pistoletu maszynowego, czyli przy troszkę wyższej prędkości wylotowej niż ze zwykłego pistoletu. Strzelimy, po kolei będę mówił z czego, zobaczymy, jak się zachowa kamizelka, jaki jest efekt tego wszystkiego, jak to się ma do sceny z filmu. Ciśniemy dalej, nie? Zaczynamy od naboju dziewięć dziewiętnaście Parabellum z pistoletu.
Dobra, słuchajcie, zadziałanie było poprawne, czyli dziewiątka generalnie weszła, ściągnęła wkład balistyczny za sobą, no i nam trochę pozwijała, także musieliśmy to poprawić. Generalnie pocisk został na wierzchu przed wkładem, jego tam normalnie czuć. Zobaczymy, co zrobi breneka. Na początek zwykła ołowiana, żeby po prostu nie było tego jakby elementu, że to strzelba tak przebija, a nie konkretny rodzaj pocisku. No to strzelimy najpierw ołowiem, potem dopiero tym stalowym. Uwaga. Uwaga. No tutaj była sytuacja ciekawa dosyć. Tak jak yy, zazwyczaj jak strzela się do kamizelek kuloodpornych właśnie brenekami płaskimi, ołowianymi, efekt jest ten sam, czyli cały wkład balistyczny jest zwinięty w kulkę. Yy, nie było głębokiego przebicia, tylko tam jakaś powierzchowna tak jakby dziura w samym wkładzie balistycznym. Dosyć dużo go zostało. Natomiast manekin jest całkowicie zmiażdżony pod tym miejscem, czyli niezależnie od tego, że kamizelka zatrzymała pocisk, to cała ta kula, czyli pocisk sam ołowiany razem z kamizelką taką zwiniętą, weszły dosyć głęboko, więc e, okej, nie przebiło, ale prawdopodobnie by nie przeżył. Teraz dla porównania finalnie strzelimy właśnie tym pociskiem stalowym. Zobaczymy, jaka będzie różnica. Słuchajcie, efekt jest dosyć ciekawy. Pomijając to, że nam się złamał manekin, to tu już widać, że drugi wkład jest wyciągnięty z kamizelki, także na pewno przeszło przez pierwszą część. Ja mam tutaj jeszcze na tarczy z tyłu jakiś otwór, ale to zaraz do tego dojdziemy. Słuchajcie, strzał poszedł tu. To jest generalnie otwór. Można palca przełożyć. Jest dziura w manekinie. I spróbujemy poszukać teraz w tym, co tutaj zostało wyrzucone, pocisku. Okay. Jest otwór w poszewce, ale chyba niestety stało się tak, że nie, na szczęście nie. Bałem się, że pocisk wyszedł nad wkładem balistycznym z tyłu, dlatego że on uderzył dosyć wysoko, ale nie poszedł przez wkład. Poszedł przez wkład. No i teraz zagadka.
Jest. Nawet uda się go wyjąć. Nieodkształcony w ogóle, to jest właśnie to, stal. Nie zmienia powierzchni natarcia, dzięki temu przeszła. Nie wiem, czy tam można powiedzieć, że prawie do końca albo przez cały wkład. Później jak to rozetniemy, to zobaczymy dokładniej. Natomiast generalnie właśnie to, co odróżnia stal i ołów, że to sobie przeszło bez zmiany kształtu i dzięki temu jest w stanie pokonywać tą kamizelkę. No i zaostrzony czubek, nie? No tak jak widać, pocisk stalowy ze strzelby robi swoje, natomiast w filmie pojawiła się pewna nieścisłość, czyli to generalnie, że karabinek ma przebijalność większą od strzelby z racji samej budowy pocisku, czyli jego wydłużenia. Kwestia smukłości, czyli obciążenia przekroju poprzecznego pocisku. Dla pięć pięćdziesiąt sześć, który jest bardzo smukły, relatywnie małą ma średnicę, no, jego przebijalność nawet bez specjalnych pocisków jakiegoś typu przeciwpancernego czy o podwyższonej przebijalności i tak prawdopodobnie będzie zawsze wyższa. No i żeby to udowodnić, oczywiście strzelimy. Tak jak widać, nic nie widać. I teraz, dlaczego tak jest? Tam jest otwór i ten pocisk najprawdopodobniej jest gdzieś tam w trzeciej warstwie opon. Natomiast yy, energia jest tak duża, że bezwładność całego układu, kamizelka, manekin i tak dalej go trzyma. Mieliśmy podobne doświadczenia przy strzelaniu tym nabojem przez blachę. Blacha, która ledwie stała, yy, otrzymywała strzał, przechodził pocisk, zostawiał ładny, okrągły otwór, a blacha nawet nie drgnęła. Także później pokażemy, co dokładnie z tego wyszło. Jeżeli chodzi o amunicję, którą użyliśmy konkretnie bardzo do tej kamizelki, już yy, strzelając na potrzeby filmu, tego jednego konkretnego, to dziewiątka Parabellum, która była strzelana tutaj, to jest Winchester sto dwadzieścia cztery grain, czyli osiem gram. Dwunastka, ta ołowiana zwykła, to była pionkowska Dynamic, czyli jakaś tam do tych wszystkich konkurencji sportowych dynamicznych. Ona jest troszeczkę słabsza, ma mniejszą prędkość, natomiast pocisk jest klasyczny W osiem. I jeżeli chodzi o dwunastkę stalową, tą przeciwpancerną, to było coś takiego dziwnego, Super Target Sport. Skąd to się wzięło w sporcie, trudno mi powiedzieć, jaki ten sport jest, jak to wygląda. To jest coś takiego, stalowy pocisk w sabocie.
I on był strzelany tutaj w tym punkcie. Jeżeli chodzi o potem strzał z pięć pięćdziesiąt sześć, to było to standardowe pięćdziesięciopięciogrenowe pełnopłaszczowe naboje bez żadnych tam dodatków, czyli płaszcz i ołów bez mm, żadnych cudów w środku, P M C. Słuchajcie, co te pociski zrobiły nam w środku kamizelki? Dziewiątka Parabellum, która strzelała jako pierwsza. Tak jak widać, rozgnieciona bardzo ładnie, pocisk prawie spłaszczony na kamizelce, czyli wszedł z dosyć dużą energią, ale został gwałtownie wyhamowany. Uderzenie w tym punkcie. Pierwsza warstwa kamizelki przebita, na drugiej pocisk hamuje. Mimo że ją troszeczkę tutaj zdewastował, to nie przeszedł, on się zatrzymał w tym miejscu. Jeden moduł jedenaście warstw, drugi moduł jedenaście warstw, łącznie dwadzieścia dwie warstwy z przodu. Dziewiątka Parabellum przechodzi przez jedną, koniec. Dwunastka, zwykła ołowiana, pocisk W osiem, płaski wierzchołek, strzelony w tym miejscu, tak jak widać na tej zewnętrznej warstwie. Przechodzi oczywiście, wyrywając dużą dziurę przez jedną warstwę kewlaru i hamuje na drugiej, czyli cały pocisk nam się zgniótł do połowy jego oryginalnej długości. Bardzo duża energia, bardzo duże jak pięść, prawie wgniecenie w manekinie styropianowym i prawdopodobnie mimo tego, że kamizelka go zatrzymała, no to efekt byłby nieciekawy dla kogoś, kto ją nosił, czyli no niestety najprawdopodobniej śmiertelny albo przynajmniej bardzo poważny stan. Ale jeśli chodzi o samą osłonę balistyczną, no to tak jak widać, pierwsza warstwa i koniec. Następne co, to był ten pocisk stalowy, czyli nabój do strzelby, jakaś tam dziwnego rodzaju kula w postaci pocisku stalowego ze stożkowym zakończeniem, czyli taki troszeczkę zaostrzony w sabocie. On nam stracił stabilizator, który gdzieś tam został, ale sam pocisk w ogóle nieodkształcony. Uderzył tutaj. No i teraz tak, żeby nie przedłużać. Cały pierwszy moduł, jedenaście warstw kewlaru, on sobie przeszedł bez problemu. W drugim module trafił niestety dosyć wysoko. Co prawda nie przerwał tutaj nigdzie brzegu wkładu balistycznego, ale szedł wysoko, więc to troszeczkę tak jakby, no, według mnie liczy się, ale mogło to być hamowanie takie tego pocisku troszeczkę mniejsze niż gdyby szedł środkiem. Trzeba byłoby to kiedyś ewentualnie powtórzyć, żeby udowodnić. Następnie pocisk przechodzi przez cały manekin styropianowy i idzie dalej. To jest warstwa, którą mieliśmy od strony manekina, czyli tak, przechodzi nam przez całą tą kamizelkę, przez pierwszą jej część, tą przednią, przez oba moduły, idzie przez manekina, trafia tutaj, już nie przy samym brzegu, tak jak w tym drugim module, tylko normalnie na powierzchni kamizelki. Cały pierwszy moduł przechodzi, wyrywając dziurę, jeszcze tej resztki styropianu z tego manekina są na miejscu, czyli już mamy za sobą trzy warstwy, trzy moduły po jedenaście warstw, czyli trzydzieści trzy warstwy kevlaru już są przebite i wchodzi nam w ostatnią część, czyli w ostatni moduł, całkiem ten tylny, zewnętrzny. Tutaj widać, że dziura jest jeszcze dosyć duża. Jedna, druga, trzecia warstwa przebite i dopiero na czwartej warstwie zatrzymany. My go znaleźliśmy dosłownie gdzieś tak tam schowanego, mniej więcej chyba w jakiś taki sposób. Także e, zdolność przebicia bardzo duża. Tutaj mamy trzydzieści trzy warstwy, tu mamy jeszcze trzy, trzydzieści sześć warstw kevlaru przebitych. W momencie, kiedy dziewiątka Parabellum poradziła sobie ledwie z jedną i oryginalna breneka ołowiana poradziła sobie tylko z jedną również. Także tutaj jakby e, faktycznie temat użycia stalowego pocisku do strzelby, czy on jest przeciwpancerny, tak stricte z założenia, czy nie, daje efekt na osłonie balistycznej bardzo dobry, jak widać. Natomiast co jeśli chodzi o pięć pięćdziesiąt sześć? Tak jak widać, uderzenie było w tym punkcie kamizelki, to jest ten otwór. Tutaj nie trzeba chyba nikomu tłumaczyć, że jeden, drugi moduł w ogóle bez jakiegoś konkretnego śladu. Tutaj mieliśmy niestety kraksę troszeczkę, bo po przejściu przez manekin to pięć pięćdziesiąt sześć uderzyło tutaj, ale potem robiliśmy inny test na tej kamizelce i niefortunnie inny pocisk trafił dokładnie w to miejsce. Także pięć pięćdziesiąt sześć akurat jeszcze na tym module one szły obok siebie. pięć pięćdziesiąt sześć wyszło tędy, ale w tym module całkowicie zewnętrznym no niestety stało się tak, że został nam jeden kanał. W każdym razie pocisk najzwyklejszy, pełnopłaszczowy, z miękkim ołowiem w środku, bez żadnych rdzeni ani udziwnień, z naboju pięć pięćdziesiąt sześć przeszedł przez Dwa moduły kamizelki, manekina i następne dwa moduły kamizelki, czyli czterdzieści cztery warstwy kewlaru plus manekin. I dopiero po wyjściu z tego układu zaczął koziołkować, zrobił nam poprzeczny otwór w tarczy, która wisiała kawałeczek za manekinem. No i został wbity gdzieś w nasz kulochwyt, czyli w opony. Także w porównaniu do strzelby, nawet z jakimś pociskiem stalowym, relatywnie ciężkim i troszeczkę stożkowo zaostrzonym, no to karabinek robi swoje. Bardzo wąski, smukły pocisk i bardzo duża prędkość, po prostu ciężko zatrzymać coś takiego. Jedna malutka uwaga tutaj do całego tego jakby przedsięwzięcia jest taka, że użyliśmy kamizelki kuloodpornej, która generalnie jest klasy niskiej, czyli ona chroni przed pistoletem. I teraz tak, ona chroni przed pistoletem maszynowym również, czyli jakieś tam dziewięć milimetrów parabellum wystrzelone z pistoletu maszynowego ma zostać zatrzymane przez tą kamizelkę i do tego ona się nadaje, czyli to, że karabinek ją przestrzelił, powiedzmy, to nie jest jakaś tam wielka filozofia, tak miało być. To, że pocisk stalowy, ten zaostrzony właśnie, niekoniecznie przeciwpancerny, ale tutaj okazało się, że pancerz przebił. Że on przebił, to też nie jest jakaś tam dziwna sprawa. To, że dziewiątka została zatrzymana, tak miało być. Ale słuchajcie, tutaj jest kwestia taka do pokazania, na, na której mi zależało, że właśnie między strzelbą a karabinkiem będzie pewien rozstrzał. Jest pewna możliwość, że gdybyśmy użyli odpowiedniej grubości płyty, dajmy na to stalowej albo ceramicznej, to mogłoby się zdarzyć, że dalibyśmy radę wyhamować pocisk z karabinka pięć pięćdziesiąt sześć, dlatego że on jest relatywnie lekki i jednak miękki, dlatego że tu mieliśmy F M J, czyli ołów owinięty płaszczem, nic więcej. Natomiast pocisk stalowy ze strzelby mógłby wtedy przejść. Więc jak ktoś wymyśli super koncepcję, co jeszcze można podobnego zrobić, to jesteśmy otwarci na propozycje. Oczywiście w zakresie materiałowym, takim, który będzie dostępny dla nas. Natomiast z reguły jest tak, że nawet jeżeli strzelba będzie wyposażona w te pociski stalowe, to i tak karabinki najczęściej z reguły, z zasady po prostu przez kwestię budowy pocisku, jego smukłość i przede wszystkim kosmiczną prędkość w porównaniu jedno a drugie, będą miały przebijalność większą.